Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise, oto kolejny odcinek z kariery Lechem Poznań. Przed nami mecz ze Śląskiem Wrocław oraz Puchar Polski, dwumecz z Jagiellonią. Tak wygląda skład na mecz właśnie, że ze Śląskiem ligowy. No, trochę przemęczonych mam niektórych zawodników, jest nim m.in. Tielemans, ale to jest nasz kluczowy element zespołu i muszę go wystawić, bo bez niego byłoby na pewno trudno wygrać. Chociaż mamy też innych dobrych zawodników jak Lovrencic, ale wolę tutaj nie ryzykować.
Witamy Państwa, Damian Szpakowski, wraz ze mną jest Włodzimierz Taranowicz.
Śląsk Wrocław to jest jednak silny rywal i wolę po prostu dmuchać na zimne.
Zapraszamy na ligowy spektakl, który zapowiada się naprawdę interesująco.
Gramy u siebie. Zaraz zobaczycie jeszcze skład Śląska. Teraz widzicie tabelę Śląska na 12 miejscu, więc w tym sezonie spisuje się naprawdę bardzo słabo. Tak wygląda już nasz skład tutaj. Sadajew też postawiłem na niego, na ataku nie na Jesila, Linetti, Jeftić, Lovrencic, Pawłowski, Tielemans właśnie. Obrona standardowo, tutaj nie ma jakichś dużych zmian. Kadar się pojawił, który ostatnio zaczął grać naprawdę dobrze i chyba przez tą swoją dobrą formę myślę, że Kadar dostanie się bez problemu do podstawowego składu. Skład Śląska Wrocław to tutaj bracia Paixão, Machaj, Pich, Hatley, Drewniak, który właśnie od nas, tak jak tutaj teraz jest komentarz jednego z komentatorów, że Drewniak odszedł do Śląska Wrocław właśnie z Lecha Poznań.
To jest dalszy dział w tej drużyny. Ciekawe, co będzie chciał dzisiaj udowodnić swoim dawnym kolegom. Oby tylko pozostał przy sposobach sportowych.
My go właśnie teraz sprzedaliśmy w tym okienku transferowym, które mogliście zobaczyć w tamtym odcinku, w poprzednim po prostu odcinku.
Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy. Pierwsze 45 minut poza nami i mamy remis w tym spotkaniu. Na razie żadna z drużyn nie zbudowała przewagi, która dałaby się wykorzystać w przerwie.
W każdym razie widzicie koniec pierwszej połowy, nie ma tutaj, nie działo się nic specjalnego, nic ciekawego. Zdecydowałem się zmienić napastnika, bo Sadajew, no to jest straszny kloc w tym napadzie, więc puściłem Matiasa Boliego, na dodatek jeszcze zmieniłem Lowrencica i na boisku za niego pojawił się Kosecki.
Piłkarze Lecha rozpoczęli drugą połowę.
Oby to coś zmieniło, oby ten wynik się zmienił.
Czy utrzyma się przy piłce?
Pierwsza akcja w 58 minucie, w tej drugiej połowie Kamiński genialnie przejął tutaj piłkę, podał na czystą pozycję do Matiasa Boliego, a ten takich sytuacji po prostu nie marnuje.
Jest zawodnik na czystej pozycji. Zdecydował się na strzał. Jest gol!
Matias Boli sam na sam z bramkarzem pewnie wykończył tę sytuację i w 59 minucie prowadzimy 1-0, czyli ta zmiana Matiasa Boliego naprawdę poskutkowała, bo Sadajew by tak fajnie od obrońców się nie uwolnił, chociaż tutaj w tej bramce główną rolę odgrywał Kamiński, który doskonale przejął piłkę i wystawił Matiasowi Boliemu podanie i miał jak na tacy tego gola.
Dopiero co pojawił się na boisku i od razu strzelił bramkę. O, dobrze, będziemy teraz tę bramkę pokazują
No i on to genialnie wykorzystał. Prowadzimy 1-0, jak na razie zmiany, które wprowadziłem, się opłaciły. Kolejna akcja znowu tutaj inicjują Matias Boli, który podaje do Dżuma i tutaj jeszcze klepka, ale ostatecznie Dżum dobił ten strzał Pawłowskiego, który został obroniony przez bramkarza Śląska. No i właśnie ten zawodnik zdobywa bramkę. Jest to chyba jego pierwsza nawet bramka w tym sezonie. No jest to pomocnik defensywny, on tam bardziej jest od bronienia niż od strzelania bramek, no ale widzimy, że tutaj doskonale znalazł się Dżum na dobitce, no i dzięki niemu powiększamy swoje prowadzenie na 2-0.
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka.
Kolejna akcja w minucie 77. Znowu Dżum tutaj doskonale pokazuje się z dobrej strony. Podaje do Matiasa Boliego, ten z prawego skrzydła wchodzi do środka, podaje tutaj do pola karnego do Dżuma, ten no wykazał się bardzo dobrą kontrolą piłki, minął obrońcę, wypracował sobie pozycję do strzału, który oddał i prowadzimy 3-0.
Uderzenie. Gol Lech Poznań!
Dżum naprawdę genialny mecz tego zawodnika, nie dość, że zdobył swojego pierwszego gola w Ekstraklasie, to jeszcze zaraz później zdobył następnego i to po akcji, którą sobie praktycznie sam wypracował, ale no warto tu też pochwalić Boliego za dobre podanie, za to, że no, nie zachował się jak samolub, nie poszedł sam do końca, tylko zdecydował się tam podać do środka do lepiej ustawionego Dżuma, który właśnie tą bramkę zdobył.
Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu. Po bramkarz nie mógł nic zrobić przy tej akcji. Zaczynamy być świadkami bardzo nieprzystrojnego widowiska. Nie ma wątpliwości, koniec spotkania pełni zasłużone zwycięstwo Lecha Poznań.
No i druga połowa o wiele lepsza niż pierwsza, zaskutkowały też te zmiany, które wprowadziłem, ten Kosecki i Boli, no to wprowadzili taką świeżość do zespołu.
Nie dość, że zwyciężyli, to zachowali czyste konto.
Boli został również zawodnikiem meczu, choć tutaj miałem nadzieję, że Dżum zgarnie tą statuetkę, no bo rzadko kiedy zdarza się, żeby ten zawodnik tak dobrze zagrał, no ale niestety, niestety albo stety, bo w sumie i tak tą statuetkę zgarnął któryś z naszych zawodników.
Świetnie grała obrona. Mecz komentowali dla Państwa Włodzimierz Szaranowicz.
Liczyłem po prostu na to, że będzie to Dżum, że to on ma większe szanse. Zdobył w końcu dwie bramki, Boli zdobył tylko jedną, no ale zaliczył też asystę i może to przez to. W każdym razie tutaj jeszcze kontrakt z Kędziorą musimy podpisać, bo on tam no, pisał do nas przez e-maila, że po prostu chciałby mieć wyższą gażę i też postanowiłem coś z tym zrobić. Nie wiem, czy go przyjmę, jeżeli nie, no to będę próbował dalej, ale na pewno nie teraz, bo mam ograniczony budżet, no bo wydałem bardzo dużo, praktycznie cały po prostu wydałem na Mastoura w styczniowym okienku transferowym. Tutaj już widzicie ustalanie składu na następny mecz, będzie to mecz z Jagiellonią. Z Jagiellonią przyjdzie nam zagrać dwumecz, bo gramy to w Pucharze Polski, a nie w lidze. I jeszcze tam widzieliście, że wystawiłem Jesila. Jest to może trochę ryzyko, bo Jesil jest świeżo po kontuzji, ale no mam nadzieję, że nic mu się w tym meczu, podczas tego meczu nie stanie.
Przypomnijmy, po rozgrywkach grupowych przed nami pierwsze spotkanie ćwierćfinałowe. Sytuacja jest zatem jasna dla wszystkich.
Gramy u siebie, więc pierwszy mecz ważne będzie w nim to, żeby nie stracić jakiejś dużej ilości bramek, no bo wiadomo, no te bramki później w wypadku remisu w dwumeczu liczą się podwójnie i tutaj dobrze, żeby było więcej strzelić niż stracić.
Pozostało 8 znakomitych zespołów i żaden z nich nie może sobie pozwolić na popełnienie błędu.
Najlepiej to by było, jakby w ogóle nie stracić bramek. No, tak wygląda nasz skład: Skufet, Cisej, Kadar, Arajuri i Douglas. Tak wygląda formacja obronna. Później w pomocy Linetti, Lovrencic, Mastour, Jeftić i Pawłowski, a na szpicy Samet Jesil. Nie zagra w tym meczu niestety Tielemans, no musiałem dać mu odpocząć, nie chciałem ryzykować tutaj kontuzją, jest to nasz czołowy piłkarz i no zdecydowałem się, że Po prostu dam go na ławkę. W razie czego, jeżeli by naprawdę była jakaś wyjątkowa sytuacja, to go z tej ławki po prostu wpuszczę. Ciągle zastanawiam się nad tym, jak to będzie w tych transferach.
No i zaczynamy spotkanie.
Mam już pomysł na tą drużynę, no ale nie widzę tego Tielemansa w tym przyszłym składzie, bo naprawdę musiał wydać cały budżet, a może by nawet i mi nie starczyło na niego, bo jest ogromny, jest to piłkarz, który ma ogromny potencjał, no i niestety jest bardzo drogi, 17 lat i taki overall ma naprawdę duże szanse na zdobycie wielu sukcesów w przyszłości, no i będzie trudno go wykupić.
Długo wyczekiwane rozpoczynają piłkarze Jagiellonii Białystok. Pazdan. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania. Pierwsza połowa nie przynosi rozstrzygnięcia, ale co do satysfakcjonuje, przecież to jest mecz turnieju. Jeżeli nie będą starali się strzelić bramki, właściwie sami się eliminują.
Mam już pomysł, rysuje mi się
Piłkarze Lecha rozpoczęli drugą połowę.
zarys tego składu, właśnie tak jak sobie czasami myślę, jak ten skład ułożę, kiedy skończy się ten sezon.
Złe podanie, strata. Nogelski.
Chcę na pewno sprowadzić wielu Polaków.
Dobra wymiana podań. Filip Nogelski.
Będę, ale po części tylko bazował na waszych komentarzach, bo mam już naprawdę taką fajną wizję tego składu i chciałbym ją zrealizować.
Adler!
Mam niektórych kandydatów już spisanych nawet, no ale o tym dowiecie się to jeszcze po kilku odcinkach.
Długo czekali zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Jeszcze dużo nam zostało odcinków, aby ten sezon zakończyć, więc jeszcze cierpliwości, bo jeszcze trochę czasu jest, zanim przejdziemy do tego okienka transferowego.
Przecież mamy już drugą połowę. Ależ jest wyczerpany. Nie ma sił już na dalszą grę.
W każdym razie niestety stracimy bramkę w 78 minucie, ale zaraz później staraliśmy się tutaj odpowiedzieć.
Jest do zmiany. Tomek Kobyński. Strzela!
Mastour oddaje strzał, ale on zostaje niestety zablokowany, traci tym na sile.
Ładnie wychwycił.
No i niestety dalej 1-0 dla Jagiellonii. 3 minuty doliczonego czasu gry, wynik się nie zmienia, ale jeszcze tutaj Pawłowski wchodzi do środka pola karnego, podaje i tam jest w genialnej pozycji Samed Jesil.
Szansa! Tylko pozwala im wrócić do gry.
No i opłacało się, że pomimo kontuzji został on przeze mnie wystawiony.
No proszę, zespół Lecha nie dał za wygraną w tym spotkaniu.
Pomimo, no to nie jest kontuzja, ale on jest świeżo po kontuzji.
To jest ich szczęście, do końca meczu pozostały minuty.
No, że zaryzykowałem, opłacało się po prostu zaryzykować, bo on teraz zdobywa bramkę.
Oni doprowadzili do wyrównania. I jest ten upragniony, wyrównujący gol.
I jest 1-1 i raczej taki wynik już utrzyma się do końca, bo wątpię, żeby tutaj już któraś z drużyn jeszcze zdążyła zdobyć bramkę. A wracając do tego, co mówiłem o tym moim zarysie, na pewno będę chciał skład jeszcze bardziej niż jest odmłodzić, żeby ci piłkarze byli młodzi, bo nie widzę sensu sprowadzania no, piłkarzy starych, którym zaraz ma spadać overall za po prostu tańsze pieniądze.
Rzuca się teraz Lech do ataku, szuka swojej ostatniej szansy w tym spotkaniu. Niewiele do końca, mamy remis. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Arbiter spojrzał na zegarek i zagwizdał po raz ostatni w tym meczu.
Lepiej zapłacić trochę więcej, mieć młodego zawodnika z potencjałem, który na pewno w przyszłości będzie coraz lepszy i będzie się coraz lepiej rozwijał.
To był bardzo wyrównany mecz, prawda?
Chcę też sprowadzić dużo Polaków, żeby to nie było tak, że ten skład będzie zbudowany z samych obcokrajowców, no ale żeby tutaj było też trochę tej polskiej krwi.
Racja, a gdyby nie zakończył się.
Na pewno też doświadczeni zawodnicy się znajdą, ale to będzie maks trzech zawodników na cały skład. To będzie zawodników doświadczonych i tutaj mi chodzi o takich, którzy mają no nie więcej niż 30 lat, no bo bez przesady, nie? W każdym razie na tym już myślę zakończymy ten odcinek. Zakończymy po dwóch meczach, tylko no nie miałem więcej czasu, żeby nagrać.
W następnym odcinku tych meczy będzie więcej. Mam nadzieję, że i tak Wam się podobało. Był dwumecz, właściwie niedokończony, bo w następnym odcinku dokończymy dwumecz, to chciałem powiedzieć. Z Jagiellonią już przekonamy się, kto przejdzie do dalszej fazy Pucharu Polski oraz wygraliśmy również dość solidnie, dość wysoko mecz ze Śląskiem Wrocław, a jeszcze przesymulujemy mecz z Ruchem Chorzów. Jakim wynikiem zakończy się to spotkanie? Wchodzimy dość mocnym składem, no ale niestety tylko remis. Jednakże dalej utrzymujemy się na pierwszej pozycji w lidze. Kędziora odrzuca ofertę, więc jeszcze musi trochę poczekać, aż się skończy sezon. Wtedy dopiero będziemy w stanie zaoferować mu większą gażę. To by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć!